W nocy z 16 na 17 maja cała Europa wyruszyła na bezpłatne zwiedzanie muzeów, galerii sztuki, zamków i wielu innych obiektów kultury. W Europejską Noc Muzeów po raz ósmy włączyły się także tomaszowskie placówki. Po południu i wieczorem atrakcje czekały na zwiedzających w Muzeum im. Antoniego Hrabiego Ostrowskiego, skansenie rzeki Pilicy, Grotach Nagórzyckich, bunkrze przy ulicy Strzeleckiej oraz w Galerii Sztuki Arkady.
Od 2007 roku organizujemy Noc Muzeum, Tomaszowską Noc Muzeum. Wtedy po raz pierwszy był to Festiwal Muzeum i było to nietypowe wydarzenie jak na nasze miasto. Wzięło w nim udział tylko 250 osób. Mówię tylko, ponieważ teraz mamy ponad 1300 do 23 godziny, a wtedy było tylko 250, ale program był równie bogaty jak teraz.
Na tomaszowian i turystów odwiedzających tego dnia Pałac Ostrowskich w trakcie zwiedzania stałych i czasowych ekspozycji czekały dodatkowe niespodzianki. Na przykład w dziale etnograficznym można było natknąć się na ożywające manekiny, a w muzealnej wieży stanąć oko w oko z Białą Damą.
Oprócz zwiedzania wystaw stałych były wystawy czasowe, prezentacja przedmiotów przekazanych na 17. aukcję kolekcjonerską oraz zapowiedź wystawy, która będzie prezentowana w lipcu, wystawy zatytułowanej Tomaszów lata 20 lata i wielokropek, przygotowaną przez panów Jerzego Pawlika i Wiesława Strzeleckiego. Ta wystawa będzie prezentowana w lipcu. Natomiast teraz był to taki przedsmak i to była tylko trzydniowa prezentacja. Natomiast oprócz wystaw stałych i czasowych oczywiście dwa bloki. Blok militarny i część zabytkowa, czyli prezentacja Różyczki, czyli transportera opancerzonego SDKFZ 251 wydobytego z Pilicy przed 19 laty, stanowiącego własność Muzeum w Tomaszowie, i repliki niemieckiego samochodu rozpoznawczego stanowiącego własność pana Gustawa Grada. Natomiast, i to był dziedziniec główny, natomiast na dziedzińcu bocznym prezentował się 7. Dywizjon Lotnictwa w Nowym Gliniku. Można było wejść do Honkera, można było zobaczyć uzbrojenie, wyposażenie żołnierza, a nawet uzyskać czy mieć na twarzy kamuflaż wojskowy. Także to jeżeli chodzi o atrakcje militarne, natomiast tradycyjnie w sali wystaw czasowych odbywał się blok artystyczny. A tu dominował teatr, taniec i występy wokalne.
Byłaby to najpiękniejsza łza.
A więc płacz, póki czas. Może coś zmieni łza.
Wśród występujących byli m.in. wokaliści z Miejskiego Ośrodka Kultury, którzy od września ubiegłego roku ćwiczą swoje umiejętności pod kierunkiem Beaty Niedzielskiej.
W dzisiejszym koncercie wystąpiły dzieci, młodzież oraz starsi. Był to repertuar bardzo różny, repertuar już związany ze świętem Matki, repertuar zasięgnięty z muzyki klasycznej, wykonany przez starszych, jak również będzie też piosenka z repertuaru Piaska, będzie piosenka z repertuaru Krystyny Peri no i wiele innych.
Po raz pierwszy w Noc Muzeów włączyło się Stowarzyszenie Twórców Ludowych, którego członkowie na dziedzińcu muzeum prezentowali wyroby rękodzielnicze i sztukę ludową regionu rawsko-opoczyńskiego.
Ponadto było kilka niespodzianek, mianowicie pokaz filmu Muzeum Utracone. Były to trzy projekcje filmu, który został stworzony przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i miał na celu pokazanie zabytków, artefaktów, które zaginęły w czasie II wojny światowej, a te filmy mają, te projekcje mają pomóc przy ich odzyskiwaniu, odnalezieniu. Ponadto dodatkowo był zaprezentowany po trzcinie, po spektaklu, właściwie monodramie Klaudii Kościstej, był zaprezentowany spektakl Pokusy w wykonaniu teatralnej Tkalni.
Zainteresowanie Nocą Muzeów z roku na rok jest coraz większe. W minioną sobotę Tomaszowskie Muzeum odwiedziło ponad 1700 zwiedzających.